czwartego kwietnia w hali widowiskowo-sportowej Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku odbyły się mistrzowskie drzwi otwarte. Przyszli kandydaci mieli okazję porozmawiać z przedstawicielami danych kierunków oraz wziąć udział w atrakcjach przygotowanych przez naszą uczelnię.
Ja szczególnie ze swojej strony polecam kierunek wychowania fizycznego, ponieważ sportowcy tacy jak ja możemy łączyć naukę ze sportem, ale jednocześnie też polecam, żeby wkroczyć do naszego klubu A Z S A W F I S Gdańsk, który pomaga w łączeniu tych dwóch pasji, właśnie sportu, nauki, dlatego gorąco zachęcam.
A tenis stołowy jest bardzo e, inteligentny sport, ponieważ jest tyle rotacji e, i można grać mocno, lekko nad siatką i e, różne takie bajery można robić e, z tą piłeczką. Trenuje umysł i koordynacja i na pewno jest fajna zabawa. E, polecam tenisa stołowego i zapraszam wszystkich studentów e, do e, naszego klubu. Ja będę prowadzić tam zajęcia.
Przyjechałem z Suwałk. No, o planach to jeszcze za dużo nie można mówić, mi się wydaje, w takim wieku, bo to się zmienia wszystko. E, aczkolwiek no, zawsze ten sport gdzieś tam krążył wokół życia i, i, i chciałbym raczej się ukierunkować w tym, tą stronę. Bardzo ciekawie został zaprezentowany trener personalny i fitness. E, także myślę, że jest to bardzo ciekawa alternatywa no, dla osób, które już stricte chcą podążyć w tym kierunku. Możliwe, że się zdecyduje, ale to jeszcze wszystko się okaże.